Bronek z Ławicy Kozielskiej. Tak się podpisał. Napisaliśmy mu taką piosenkę, znaczy Jurek napisał. Dedykujemy to wszystkim, którzy łażą po górach.
Ale teraz będzie śliczna piosenka. Trzy, trzy, drzewo porąbane, ja lubię.
Napisz o wszystkim, co zadziwia, może tą chęć na kamieniu, którego dotyk rękę stliwi, tak pięknie mówić o zdziwieniu. Staj na przechybie nad schroniskiem, rozciągnij ręce jak szybowiec, fruń i ogarnij wzrokiem wszystko, co nie napiszesz, to dopowiesz. Pewnie pod skałką jest inaczej, nasz młodnik przerósł trzy korony. Wiesz, co masz robić, ty zobaczysz, lecz czy dasz radę w nie wpatrzona, gdy zdejmiesz oczy z okolicy. Powróć myślami do kamienia, spróbuj to samo znów przećwiczyć, strach się tak samo mowę zmienia. Bo trzykroć skała krzyknij do niej, słuchaj, co echo na to powie. Potem na kartce łaska pamięć i to piszczy ja przy tym słowie. W chlebak włożyłem notes mały, masz też ołówek zastrugany. Proszę opisz góry całe, lecz czy potrafisz zasłuchana. Jak zwykle nie nakreślisz słowa, gdy wrócisz wiatrem przesiąknięta, wróć, abym mógł posłuchać znowu o tym, co dla nas najpiękniejsze. Staj na przechybie nad schroniskiem, rozciągnij ręce jak szybowiec, fruń i ogarnij wzrokiem wszystko, co nie napiszesz, to dopowiesz. Staj na przechybie nad schroniskiem, rozciągnij ręce jak szybowiec, fruń i ogarnij wzrokiem wszystko, co nie napiszesz, to dopowiesz. Co nie napiszesz, to dopowiesz. Co nie napiszesz, to dopowiesz. Dzięki.
Proszę Państwa, zapraszamy do baru, robimy